Cześć! Dzisiaj pierwszy odcinek kursu Arduino. Pamiętaj, subskrybuj kanał, aby być na bieżąco. W tym odcinku dowiesz się, jakie piny znajdują się na płytce. Zainstalujemy oprogramowanie oraz wgramy pierwszy program na Arduino. Zaznaczone piny odpowiadają za zasilanie. Możemy wykorzystać z tych portów trzy i trzy wolta lub pięć woltów do naszych aplikacji. Oraz mamy tutaj ujemny biegun zasilania. Jest również pin odpowiedzialny za zewnętrzne połączenie zasilania. No i reset płytki. Teraz mamy zaznaczone cyfrowe piny płytki. Mogą one być wejściami lub wyjściami. I je jako pierwsze zaczniemy używać w naszych programach. Teraz mamy zaznaczone analogowe piny. Mogą one uzyskać pośrednie wartości, nie są tylko zero-jedynkowe. Jest to realizowane poprzez wypełnienie P W M. Jeszcze jeden element, o którym chciałbym powiedzieć, jest to dioda, która jest wbudowana w płytkę, ma numer trzynaście i możemy z niej korzystać. To właśnie ją użyjemy w pierwszym programie. Ok, musicie sobie wejść na tą stronę. Wrzucę Wam ją w opisie filmu. Następnie ściągacie instalkę, jak to jest pokazane tutaj. Po potwierdzeniu instalacji sterowników środowisko już będzie gotowe. Teraz Wam pokażę, jak wygląda bazowy program w Arduino. Pierwsza komenda wgrywa nam ustawienia i za nią dajemy elementy, które mają być wgrane tylko raz lub wykonane. A po void loop dajemy nasz główny program, on się będzie wykonywał cały czas. Podłącz swoje Arduino do portu U S B i skonfigurujemy program. Pierwsze, co musicie zrobić, to ustawić płytkę, którą używacie. Tutaj jest cała lista Arduino, które można używać. No i musicie wybrać port, który używacie. Wgramy sobie czysty program, aby sprawdzić, czy jest komunikacja. Wgramy sobie program, który będzie migał diodą co jedną sekundę. A jak napisać taki program i jak wykorzystywać wejścia, wyjścia, dowiecie się w następnym odcinku. Po lewej stronie u góry pierwsza ikona to jest weryfikacja. Warto weryfikować kod po dodaniu każdej linijki programu.
Pamiętajcie, że w pisanym kodzie na końcu musi być średnik, ale o tym jeszcze Wam wspomnę. Ok, wgrywamy program. Tutaj wykorzystamy tą naszą trzynastą diodę na płytce. Dzięki za oglądnięcie. Subskrybuj kanał, abyś był na bieżąco i daj łapkę w górę.